Cześć, witam Was w Friend Tagu. E, dzisiaj jest z nami moja koleżanka i będziemy odpowiadały na dwadzieścia pytań dotyczących nas razem. No i oddzielnie naszych. Pierwsze pytanie, jak macie na imię?
Marysia.
Monika. Ile macie lat? Ja mam szesnaście.
A ja czternaście.
Skąd się znacie? No, znamy się chyba ze szkoły muzycznej, ale tak ogólnie to Marysi mama mnie uczyła religii i tak mniej więcej się wtedy poznałyśmy.
No, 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 tak.
Marysia, weź normalnie odpowiadaj. Patrz w kamerę. Ile lat się znacie? To znaczy tak, tak bliżej się znamy pół roku.
To od tego roku w sumie. No.
Tak no, z, no dwa tysiące trzynastego.
Tak od... No. A tak ogólnie to już ją kojarzyłam.
A z sześć siedem lat.
No, tak znam jej imię, jak miałem siedem lat.
No.
Nie! Nie, no tak.
No tak, wtedy się zaczęliśmy tak w sumie ten.
I w ogóle wiecie, ja to najlepiej lubię taką kolę.
Tak, siedem lat temu poszłam do muzycznej. To jest normalne, przykro mi. Też mam kole. Dobra. Jakie jest wasze hobby?
No to ja y, lubię grać na skrzypcach. Kiedyś byłam do tego zmuszana, a teraz naprawdę to polubiłam.
A jak grać na wiolonczeli? Tak jak ja.
Czasem lubię grać w nogę, ale mi to nie wychodzi.
To tak jak ja. To wychodzi.
Mogłabyś nie przytakiwać na wszystko.
<laughs> No, ja lubię grać na wiolonczeli. Też kiedyś tego nie znosiłam, a teraz to uwielbiam. W ogóle gram na wiolonczeli dzięki jej mamie. Chciałam powiedzieć i jej tacie. Bo to jej mama wykryła u mnie taki jakby, że tak powiem, słuch muzyczny. I jej tata przyszedł przed przesłuchaniami i pomógł mi tam, ogólnie powiedział mi, co to na przykład znaczy zakończ toniką, bo ja nie miałam żadnego pojęcia jako dziecko dziewięcioletnie. Eee, a teraz już wiem. No. Eee, b, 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 b. Jakich macie wspólnych znajomych? Ja sobie zapisałam. Jest to Natalka, Kasia, Julka, Michał, Emil, Kuba, Weronika, Paweł, Jasiu. I ogólnie cała muzy- muzyczna. Wszystkich pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Adrian, Wiktoria,
O, Adrian, Wiktoria, tak. To jeszcze Adam, Adam, Oliwia.
yy, Oliwia. Jak jadę?
Yy, nie mogę nazwiskami tak rzucać, wiesz?
<laughs> A, okej.
Tak.
A, no tak.
Yy, ten. Yy, wa, w, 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 Dominik, o.
No, też tak uważam. Dominik.
<laughs> W, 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 Dominik.
Dominik.
Yy, ten, Krzysiu.
A ta Ola? Ola.
Jaka Ala?
No bo ja ją trochę znam.
A, no dobra, no to moja przyjaciółka w sensie?
Mhm.
Moja przyjaciółka Ala, tak. E, no i to to chyba z takich bliższych, bliższych znajomych to chyba wszyscy. I Krzysia pozdrawiamy. Krzysiu sobie wkłada monetki do uszu.
A, to też!
Tak, bardzo serdecznie, bardzo ciepło i w ogóle. No i ogólnie, no tak mówię, wszystkich z muzycznych.
No, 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 bo to są wspólni znajomi.
Co lubicie robić w czasie wolnym? Grać na wiolonczeli i w piłkę nożną.
E, nie, ja lubię się jeszcze spotykać ze znajomymi. Uwielbiam to, nie muszę siedzieć sama w domu.
To tak jak ja.
Jednak nikt mnie nie lubi i muszę często sama siedzieć.
Przykre, nie? No, no to tak jak ja. <laughs> yy, ulubiona książka, Karmienie miłością. Już wam opowiadałam.
Nie czytam książek!
<laughs> Tak. Tak, Marysiu. Też nie czytam książek, ale ta książka jest super. Yy, ulubiony zespół Tres Olsztyna. Pozdrawiamy Michała, Emila i Kubę. Wpiszcie sobie na YouTubie Tres Olsztyna i zobaczcie, jak są świetni.
No, a grali taki ładny utwór.
Mega.
Nie, żebym się popłakała na ich koncercie.
No, byliśmy... Nie, my wcale nie płakałyśmy, wcale nie, nie stałyśmy jak dziwne jakieś y, owacje na stojąco w filharmonii, tak?
<laughs> W filharmonii wszyscy siedzą, takie dwie idiotki wstają na środku sali i zaczynają tak klaskać.
Wszyscy siedzą. No bo ryczałyśmy, no bo to był, był koncert z okazji Dnia Matki.
No, jeszcze taka pawana, Matko Boska, ojej.
No to było takie piękne, Boże. No sobie nie wyobrażacie, naprawdę super.
Jeszcze to, to, to nasi znajomi.
Tak, to są nasi znajomi. To jest to.
Wspólni.
A, i w każdej chwili możemy mieć ich autografy, ale nie handlujemy.
A jeszcze.
Właśnie, jeszcze. Dobra. Mm, ulubiona potrawa. Kurczak gotowany z fasolką w bułce tartej i ziemniaki. <laughs> A Marysia lubi K F C.
Ale nie, ja nie lubię tego.
Nie, wcale, codziennie tam jesteś. <laughs> Nie lubisz.
A dzisiaj tam byłam, ale nic nie jadłam.
Wow, pierwszy raz w życiu.
Poszłam na kebaba. E, nie, ja lubię.
No, ulubiona potrawa.
Ja lubię, ja lubię spaghetti mojego taty.
Mmm, nie jadłam. I jajecznica.
E, nie wspominaj o nim.
Zaczynając od soli, kończąc na budyniu <laughs> jako przyprawa.
Ej, nie dodałam, bo ty chyba kisiel dodam.
Prawie.
A nie.
Marysia dodała papryczkę, mm, oregano, bazylię, pieprz, sól.
Wszystko, co było pod ręką, wsypałam.
Wszystko, co było w szafce. Ja jej wyrywałam właśnie budynie, galaretki, kiśle i tak dalej, aromaty waniliowe. Wszystko z ręki, żeby tego nie wlała do jajecznicy. A potem to jadłyśmy. A i rzucała yy, tą gorącą cebulą. No, macie rodzeństwo? Tak, mamy. Ja mam jedną siostrę, Martę, która ma dwadzieścia jeden lat.
A ja mam... No dobra, ja mam dwóch braci i jedną siostrę. Yy, Siostra ma na imię Weronika i skończyła dziewiętnaście lat.
I mam starszego brata ode mnie, który jest o dwa lata starszy.
Jest w moim wieku.
Jest w jej wieku i ma na imię Paweł. I mam młodszego, który ma pięć lat i już śpi.
Bo jest dwudziesta druga zero cztery.
Nie, on jeszcze nie śpi. Puściłam mu taką muzykę i ona tak w kółko leci.
Mhm, fajnie. No.
I ma na imię Jaś. I ma pięć lat.
Właśnie.
Skończył niedawno.
Jest Jasiu. Cudowny Jasiu. Ten ma takie słodkie blond loczki. No. Um, co teraz robicie?
O, takie loczki, takie, takie. Takie w ogóle Bóg wie po co.
Co teraz robimy? Marysia non-stop gada z takim Michałem na face, na Skype'ie. Oczywiście na moim laptopie nie, po to mam przynieść laptopa, żeby ona mogła gadać z Michałem. Michał dowiedz się o tym. E... <laughs>
Ej, no dobra, ale to jest człowiek, którego...
Nie było.
To jest człowiek, którego nigdy w życiu nie widziałam i teraz po raz pierwszy w życiu go widziałam.
Tak, crazy.
A pisałam z nim przez... Przez nie wiem, pół miesiąca? Trzy?
Szaleństwo, nie? To jest to crazy.
I poznałam go przez koleżankę.
Nie przez mnie, przez Natalkę naszą wspólną znajomą.
Moją przyjaciółkę. Której nie?
Natalka mnie nie lubi.
Nie.
Natalka, wiesz co, jak możesz?
No dobra, ciśnij to nie.
Serio mnie nie lubi?
Głupia jesteś.
Obraziła się właśnie.
<laughs>
O, kolejne pytanie właśnie jest o twoim śmiechu.
Okej.
Co powiesz o drugiej osobie? Wiecie, co ja wam powiem? Ja sobie wypisałam, co ja wam o niej powiem. Marysia jest nienormalna, pozytywnie i to stuprocentowa racja, jak widzicie.
Nie.
I największa wado zaleta Marysi, jej śmiech.
No nie gadaj.
No, ma taki normalnie śmiech, naprawdę. To nie jest udawane czy coś. I dzisiaj się śmiała od mojego domu do jej domu. Czy jakieś piętnaście minut w Biedronce, jak ją pytałam, co chce na kolację. Nie mogła mi odpowiedzieć, bo się śmiała.
A wiecie z czego?
Z tego, że gadała z Michałem.
Z niczego!
Z tego, że gadała z Michałem, a potem zadzwoniła do Natalki i się darła na całe osiedle, że gadała z Michałem przez telefon. Yy, przez Skype'a.
A ja nie... Michał nie będzie tego oglądał.
Będzie. <laughs> Ale on wie, że gadała z Natalką. Um, gdzie teraz jesteśmy?
No ale nie wiesz, że się tak hra.
W jej domu. O, mam
Sama się to przemówiła.
O masakra. I chyba to wytniemy, co?
Okej, ja już jestem gotowa.
O masakra. Dobra, to się wytnie. To już zostawimy.
Jak często się spotykacie? W roku szkolnym się spotykamy codziennie. Tak, to takie przykre. Yy, a w wakacje średnio co tydzień.
No, ale niestety ostatnio musiałam... W ogóle była taka śmieszna akcja.
Widzimy się trzeci raz na noc, dwa razy u mnie, raz u niej.
No, była taka śmieszna akcja, że się tak mm, na spontanie w ogóle przyszłam do niej ze skrzypcami i zaczęłyśmy razem grać jakieś utworki. I poszłyśmy raz na miasto. I tam jej mama się śmiała, że nic nie zdobędziemy, że żadnej, że żadnej kasy nam nie dadzą, co nie?
Pięć dych w godzinę.
A Monika tak wychodzi za drzwi i tak, no raczej, że nie będą kontraktu podpisywać. Siedzimy sobie na mieście, gramy, po dwudziestu czy tam dziesięciu minutach podchodzi do nas dyrektor naszej szkoły i się pyta, czy chcemy zagrać na koncercie.
Za kasę.
Za kasę.
I podpisaliśmy kontrakt.
I tak. No i grałyśmy w tym koncercie i...
I zarobiłyśmy stówę.
No a...
Graliśmy na O S W. Olsztyńska Szkoła Wyższa. Pozdrawiamy ludzi z O S W. Ej, czas się zaraz skończy, bo mogę do piętnastu minut gadać. Dobra, to no, grałyśmy sobie tam na O S W. I dostaliśmy taki ładny notesik mm, z O S W i długopis z O S W i, i koszulki z O S W.
No.
Rozmiar X X X L, a mni- y, są jak M-ki, nawet mniejsze.
Które są jak M-ki. Nie, no mniejsze nie, ale jak M-ki, tak.
No dobra, jak M-ki, no.
Jak ten podkoszulek to S K, a tamten jest taki... No, taki trochę.
Mówisz eski?
Eee?
Serio?
Mhm.
Ostro.
To zdarzy się jakąś jeszcze.
<laughs> Co byś zrobiła, gdybyś wiedziała, że jutro będzie koniec świata? O, ja wiem. A teraz już na zupełnie na poważnie. Jednej osobie bym powiedziała, co do niej czuję. <laughs> To głupio brzmi. A drugiej osobie bym powiedziała wszystko, co o niej myślę i o tym, kim jakby dla mnie była przez cały czas i tak dalej. Właśnie powiedziałam w tym słowu pierwszej i drugiej osobie.
Myślałam, że to ja. A ja co bym ja zrobiła? Jakbym się nacieszyła życiem, bym się śmiała.
No mów. Ty mnie nie widzisz.
Yy, nikomu bym nie powiedziała, co do niego czuję, bo bym nikogo nie chciała. Nikt mnie nie kocha.
Słucham? A ty co?
Yy.
<laughs>
I bym starała się spędzić ten dzień jak najlepiej z moimi przyjaciółmi. I bez nich. Ej, weź, ja tu mam szklankę.
Dobra. Mm. Ulubiony kolor. Miętowy i morski.
Niebieski.
E, ulubione picie. Coca-Cola Zero i Coca-Cola Coca-Cola Cherry. E, I woda Żywiec Zdrój. Nie gazowana. Słodzona. Soda. I z cytryną. O. E, Marysia lubi Coca-Colę. E, za każdym razem kupujesz Coca-Colę.
Nie, nie lubię Coca-Coli. Znaczy lubię, ale... Jak to za każdym razem? Za każdym razem.
Mountain Dew?
A, to to nie. Ja lubię mojito. Tam. Tak, to takie jest dobry.
Tak, lubi.
No, takie pani, taka pani. Stoi przy takim automacie i tak robi.
Jakie są wasze stosunki z rodzeństwem? Ja na początku do mojego piętnastego roku życia, a niedługo będę kończyła szesnastkę w listopadzie, e, z siostrą się tylko i wyłącznie lałam, nic więcej, a teraz jesteśmy przyjaciółkami, możemy tak powiedzieć, mówimy sobie o wszystkim i na przykład ja wiem o wszystkich jej tajemnicach, ona wie o wszystkich moich.
No to tak, z moją najstarszą siostrą rzadko się widujemy, bo ona chodzi do szkoły muzycznej. I tak w sumie jak ona wraca o dwudziestej drugiej coś, to ja już śpię albo no, no coś już robię własnego i po prostu nie mam czasu. I tak nie mamy czasu, żeby ze sobą pogadać. Z bratem kiedyś była masakra, nie umieliśmy normalnie ze sobą o niczym porozmawiać. A teraz już jest coraz lepiej. Aczkolwiek bym mu nie powiedziała czegoś takiego, co na przykład bym mogła nawet jej powiedzieć. No nie wiem, nie umiem z nim gadać o takich rzeczach. O Matko Boska, coś tam.
Coś powiedziała?
Na przykład, że może mam chłopaka czy coś takiego, to bym mu w życiu nie powiedziała.
Ona by mi powiedziała!
No, a z moim młodszym bratem, no to wiesz, no.
I ją byś powiedziała? O!
I tak by nic nie zrozumiał.
<laughs> Nie, bo wszystkim wygadał.
No, a z młodszym bratem to ciągle się bawimy i jest wkurzony.
Słodko. Yy, ulubione miejsce spotkań. Battle Place i K F C i mój dom i muzyczna.
Ogólnie starówka.
To jest coś konkretne.
<laughs> No.
Dobra, słuchajcie, bo nam się kończy czas. Yy, koniec pytań. Kończą się pytania. Nie ma pytań. O, mamy też. Yy, no, to pozdrawiamy tych wszystkich, którzy, których wymieniłyśmy. Pozdrawiamy Was. Pozdrawiam Kajmanową, której filmiki codziennie oglądam. Um, no i to chyba wszystko. Marysia, pożegnaj się. To pa! Dzięki za oglądanie. E, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i wszystko. Lajki dla, dla Marysi za to, że wystąpiła dzisiaj. Dziękuję bardzo.